Dzień dobry. Jest pięknie. Po prostu jest cudnie, ciepło i wszystko jest mniej więcej o 2, nawet 3 tygodnie za wcześnie. Tutaj widzicie, jest śliwa, odmiana Amers. No widzicie, jak to wygląda. Jest już pełnia kwitnienia, już po jednym oprysku. Jutro albo pojutrze pewnie znowu opryskamy. Proszę bardzo, pszczółki zapylają. Więc się przejdziemy dzisiaj po naszym sadzie. Zobaczymy. Tutaj z kolei są węgierki, no jeszcze nie zaczęły kwitnienia. Tam dalej są te inne śliwy, wśród leszczyn oczywiście. Też już kwitną. Więc tak, więc Amers już naprawdę pięknie kwitnie. No tutaj mamy znowu leszczyny. A tutaj po mojej prawej stronie są jabłonie. No jabłoniom jeszcze troszkę brakuje, ale też już w sumie niedużo, jak widzicie. Niedługo też zaczną kwitnąć. No oczywiście też tutaj, jak widzicie, są też grusze. Tutaj jedna, tam w oddali mój tatuś. Bo on jakoś za bardzo nie pała chęcią do nagrywania filmów, więc ja muszę wszystko nagrywać. No ale w sumie i mnie też nie widać, to nieważne zresztą, przecież najważniejsze jest to, co widać, tak? Czyli bohaterowie tego kanału, czyli sad. Tak, tutaj znowu grusze. Naprawdę jest tak ciepło, dzisiaj jest 25 czy 26 stopni. A mamy dzisiaj przecież zaledwie 7 kwietnia, dzień wyborów. Tak, czereśnie też już zaczęły kwitnąć. Zazwyczaj kwitły na majówkę, w okolicach majówki, a tu proszę. No jutro, pojutrze już będzie też pełnia kwitnienia ich. Nie wiem, to jest chyba Wega. Tam troszkę dalej burlaty są, kordia. No i wśród nich są rzecz jasna przede wszystkim wiśnie, ale też i brzoskwinie. Brzoskwinie już pokazywałam wam, one jako pierwsze zaczęły kwitnąć, już na Wielkanoc kwitły. O, tutaj burlat chyba tak pięknie kwitnie. Burlat jest wczesną odmianą, więc najwcześniej kwitnie. O, tutaj właśnie brzoskwinie. Dwie odmiany są, bo dosadzone. No, wiśnie też zaraz wystrzelą. Jutro i pojutrze też mają być takie wysokie temperatury, więc podejrzewam, że jutro może nie, ale pojutrze na pewno. Proszę bardzo, brzoskwinia ta już nawet, jak widzicie, już nawet przekwita, o. Nawet już przekwita.
Tu zaraz oczywiście przejdziemy do leszczyn, no ale no nie oszukujmy się. Tak pięknie kwitną te pozostałe drzewa, że no może niekoniecznie leszczyny będą dziś głównymi bohaterami. Tylko póki co jednak napawajmy się widokiem tych pięknych kwiatów. No i oczywiście mamy też dużo pracy. Coraz więcej będzie oprysków. Oczywiście zachowujemy wszelkie karencje, no ale właśnie teraz czas kwitnienia, zawiązywania owoców. Za moment to jest najważniejszy czas w roku dla naszych przyszłych plonów. Mam nadzieję, że ten oprysk na śliwy już zrobiliście swoją drogą. Oczywiście to jest wasza sprawa, ale ja tylko tak doradzam. No pewnie po to jesteście nie tylko dla ładnych widoków, żeby oglądać, tylko też przede wszystkim po to, żeby jakieś tam porady zdobyć. Każdy szuka wiedzy pomocnej jakiejś dla siebie. Tak. Tutaj znowu mamy czereśnie piękne. To jest i agrest. Agrest też kwitnie teraz właśnie. Jest taki zieloniutki, piękny. Tutaj znowu mamy amersy. A zaraz za nimi są węgierki. No węgierkom brakuje jeszcze momentu. I tak to wygląda. Ten nasz sad kwitnący. No i oczywiście mamy leszczynę. No ona jest główną bohaterką tego kanału. No ale dzisiaj o niej troszkę mniej, ponieważ chociaż też jest oczywiście piękna, ta czerwonolistna, właściwie purpurowolistna, bo one teraz są takie ciemne bordo, nie wiem, purpura. W każdym razie są bardzo piękne, na tle zieleni widać, jakie one są piękne, te liście. I tak to wygląda. Życzymy Wam pięknej niedzieli, słonecznej, ciepłej. I żeby to po prostu był udany weekend, udana niedziela. To na tyle. Do widzenia.